Pamiętacie, moi kochani, jak Rafał Trzaskowski kilka dni temu opublikował materiał w mediach społecznościowych, gdzie stoi przebrany za prezydenta RP i mówi, że on będzie bronił interesów rolników, że należy bronić interesów rolników, bo te interesy rolników są teraz zagrożone, bo Unia Europejska chce podpisać z krajami Mercosuru umowę, która będzie zagrażać, będzie niszczyć polskie rolnictwo, jest nieuczciwa, to będzie nieuczciwa konkurencja, należy to zablokować. Pamiętacie tę deklarację? Pamiętacie słowa Donalda Tuska, który mówił, będziemy blokować tę umowę. Polska, tak jak Francja, jest przeciwko umowie Unii Europejskiej z krajami Mercosur. No to mówmy, sprawdzam. Co robi Donald Tusk? Czy Donald Tusk buduje jakąkolwiek większość blokującą do zablokowania tej umowy? Czy to słychać? Czy gdzieś słyszycie? Ja nie słyszę. Staram się, tutaj wytężam słuch, ale nie słyszę, nic mi tu nie świszczy. Jak należy wybudować większość blokującą do zablokowania tej umowy? No tak, jak Donald Tusk niejednokrotnie to zrobił, kiedy mu zależało na czymś. Po prostu objeżdża się europejskie stolice, rozmawia się z przywódcami państw w celu osiągnięcia porozumienia. Jak Donald Tusk chciał zostać szefem Rady Europejskiej, obleciał na koszt polskiego podatnika wszystkie europejskie stolice, wynegocjował, został szefem Rady Europejskiej. Pamp, można? Można. Czemu teraz tego nie robi? A nie musiałby latać do wszystkich stolic krajów Unii Europejskiej. Wystarczy polecieć do Francji i przyklepać to, co już przyklepane, bo Francuzi nie chcą tej umowy z krajami Mercosur, bo Francuzi zdają sobie sprawę, jakie duże zagrożenie to stanowi dla tamtejszego rolnictwa. Wystarczy pojechać do Rzymu, porozmawiać z Giorgią Meloni. Włosi są niemal przekonani z tego, co ja słyszę od europosłów Prawa i Sprawiedliwości. Widzą, że ta umowa może również im zaszkodzić, więc jeszcze trzeba przekonać Włochy i ewentualnie pojechać jeszcze na Litwę, do Wilna, porozmawiać z naszymi partnerami, tak, z naszymi braćmi Litwinami i dogadać to z nimi. I mamy 4 państwa, mamy 33% ludności Unii Europejskiej, mamy większość blokującą. Czy Tusk to robi? Czy Trzaskowski chociaż kiwnął palcem, czy tylko jedyne, co zrobił w tej sprawie, to nagranie filmiku durnowatego i wypowiedzenie się o tym, co po prostu i tak nie jest zgodne z tym wszystkim, co Trzaskowski robi. Tyle? To jest wasza praca w tej sprawie? Kompletnie są niewiarygodni.